Bracia bobry, nie ustaje nasza walka z reżimem tuskowskim, który skazał na zagładę nas i nasze rodziny. Mówią, że są po stronie prawdy, a urządzają procesy pokazowe, na których rozgrzane sędziny wydają wyroki po myśli partii. Mówią, że brzydzą się kłamstwem, a ukrywają swoją nieudolność, obarczając nas, bobry, odpowiedzialnością za powódź. Mówią, że nie zmieniają poglądów, a układają się z generałem w ciemnych okularach. My, bobry, mamy dobrą pamięć. Pamiętamy tych, którzy na wiecach obiecywali demokrację, a w piwnicach mordowali niezłomnych. Pamiętamy tych, którzy w szkołach uczyli radzieckiej prawdy opartej na radzieckich śledztwach. Dobrze znamy tych, którzy przed kamerami mówili,
Polska jest w żałobie. Ponieśliśmy dramatycznie bolesną stratę.
a chwilę później w ukryciu planowali, jak obsadzić wolne stanowiska. Bracia bobry, nie można ignorować szumu prastarych dębów. Nie można lekceważyć wieści, które każdego dnia przynoszą nam pliszki i kruki. Czas wyjścia z lasu jest bliski. Jeśli my, bobry, nie staniemy w obronie swojej wolności, to najwyższą władzę w państwie przejmie człowiek, który nie tylko nie zna konstytucji ani podstawowych ustaw, ale największe, blisko 80% poparcie ma wśród skazańców osadzonych w zakładach karnych. Człowiek, który bezgranicznie ufa Wikipedii i rosyjskiej prokuraturze, który uważa, że woda spłynie sama, a gdy nie spływa, to winą obarcza bobry. Dlatego apeluję do was, mieszkańcy lasu, stańcie do walki. Dziś strzelają do nas, jutro oskarżą was. W myśl bolszewickiej zasady dajcie zwierzę, a paragraf znajdzie się sam. Dzikom urządzą pokazowe procesy za fiasko reform rolnych, wilkom za dywersję w służbie zdrowia, wiewiórkom za sabotaż edukacyjny. Dlatego cały las musi stanąć do walki z reżimem tuskowskim. Nie możemy tracić nadziei. Tak jak zgasło słońce Związku Radzieckiego i słońce Karpat, tak zgaśnie słońce Peru. Niech żyją wolne bobry! Niech żyje wolny las!